Cześć, dzień dobry, witam bardzo gorąco w kolejnym filmie. Potrzeba e, nagrania tego filmu siedzi we mnie już naprawdę bardzo długo e, i już nawet miałam kilka podejść, zwłaszcza po tym jak, e, nie wiem, w danym momencie emocje moje buzowały i mówię, dobra, jadę z tym, nagrywam, ale później tak chwilę odczekałam, aż przeszło, ale ten temat jest ważny, potrzebny, trzeba o tym mówić e, i apeluję dzisiaj do Was, żebyśmy były dla siebie wsparciem. E, ostatnio właśnie te fale e, u mnie emocji e, wywołały komentarze pod jednym z ostatnich filmów, Home Tour. Pojawiło się tam kilka negatywnych komentarzy. E, I nie chodzi o to, że one jakoś mnie szczególnie ruszają, dotykają, no bo przez ponad pięć lat e, działania w internecie jestem już naprawdę do tego przyzwyczajona e, i, i wiem, że nie wszystko, co robię, musi się komuś podobać, ale zaczęłam się zastanawiać tak jakby po co my to sobie robimy. My, kobiety, kobietom, a powinnyśmy być dla siebie wsparciem. E, Ja Wam przeczytam te komentarze, co prawda nie wszystkie, akurat zrobiłam screeny tylko dwóch, było ich troszkę więcej, ja oczywiście takie komentarze usuwam, bo to jest moje miejsce w sieci, mam tak cudowną publiczność, jesteście dziewczyny fantastyczne, najlepsze na świecie, więc nie chcę, żeby w tym naszym gronie były takie osoby, które no, piszą takie rzeczy. Na przykład komentarz brzydka ta nora. Wyglądasz jak antyseksowny wzór kobiety, a te inne nowoczesne świruski zachwycone. Warszawka. Stare, brzydkie mieszkanie, dawne lata, dawne lata sześćdziesiąte, do tego bałagan wszędzie, dzieci upchnęłaś w jednym kącie jak niepotrzebne gadżety. To stara klitka, a nie mieszkanie. E, naprawdę nie przestaje mnie zadziwiać, po co my to sobie robimy, dlaczego. E, I tak jak powiedziałam Wam, mnie to nie rusza, ale prawdą jest to, że jak dostajemy na swój temat powiedzmy sto komentarzy, dziewięćdziesiąt dziewięć jest pozytywnych, fajnych, budujących, a ten jeden odbiega od reszty. To nie skupiamy się na tych dziewięćdziesięciu dziewięciu, tylko ciągle myślimy o tym jednym. I rzeczywiście jest mi delikatnie przykro, no bo to nie jest przyjemne czytać na swój temat takie rzeczy, ale jaka miała być puenta? <laughs> No, puenta jest oczywiście taka, bądźmy dla siebie wsparciem. Mnie na maksa zastanawiają te mechanizmy. Czy to jest tak, że ktoś, nie wiem, chce sobie poprawić humor, że, że mi go pogorszy, czy chce mi dowalić, czy chce, żebym ja czuła się y, smutna, żeby było mi przykro. Naprawdę nie wiem, co kieruje, co powoduje taką osobą i tutaj pragnę zaznaczyć, że to nie jest tak, że ja e, jestem żądna tylko tych pozytywnych komentarzy. Nie, można swoją opinię wyrazić w inny sposób. Jeżeli coś nam się nie podoba, możemy napisać: słuchaj, no nie mój gust, ja bym zrobiła to inaczej. Wyrazić krytykę można naprawdę na wiele sposobów, można to zrobić też w miły sposób, do czego Was zachęcam, no bo w końcu bądźmy dla siebie wsparciem. Kolejna rzecz, która obudziła we mnie wiele emocji, to artykuł o wypaleniu, o wypaleniu matek, wypaleniu rodzicielskim. Okazuje się, że w tej kwestii my, Polki, jesteśmy w czołówce. Naprawdę, jest z nami źle. O co chodzi z tym wypaleniem rodzicielskim? To jest efekt y, stałego zmęczenia, czyli przemęczenia, stresu, obciążenia, obowiązków y, i to jest u nas niestety czymś bardzo, bardzo powszechnym. A najgorsze jest to, że my tak naprawdę robimy to sobie same, a powinnyśmy być dla siebie wsparciem. Co więcej, to jest błędne koło, bo jesteśmy wypalone, jesteśmy zmęczone, ale wpadamy w poczucie winy, że nie dajemy rady, że nasze mieszkanie nie wygląda jak wnętrze na Instagramie, że nasze dzieci też nie są instagramowe. Nasza figura po ciąży no, dalece odbiega od tego, jak wygląda Ania Lewandowska po ciąży. I to my same sobie fundujemy, zamiast być sobie wsparciem, to idealizujemy ten obraz macierzyństwa, nie wspieramy się, tylko krytykujemy. Wiecie, ile ja dostałam komentarzy a propos bałaganu u mnie w domu? Masakra, że mam bałagan, syf, nieposprzątane, że moje dzieci ciągle są rozczochrane, brudne i tak dalej. Jest w tym trochę prawdy, no bo umówmy się, u mnie rzeczywiście nie jest posprzątane na błysk. I żeby było jasne, lubię ład i porządek, lubię mieć w domu czysto, ale umówmy się, e, porządek nie jest u mnie priorytetem. Dla mnie priorytetem jest to, że moje dzieci mają co zjeść. Jest to, że fajnie spędzimy czas, pójdziemy gdzieś, wyjdziemy, niż porządek. Co więcej, porządek można e, ogarnąć w godzinę, a efekty właśnie przemęczenia, zmęczenia czy depresję, z tym można walczyć latami. Więc naprawdę zamiast yy, tak komentować, dowalać sobie, bądźmy dla siebie wsparciem. A co więcej, tego wsparcia nie tylko brakuje nam w internecie czy wśród naszych bliskich kobiet, ale również ze strony naszych partnerów, no bo to przecież my, matki, jesteśmy ciągle z dziećmi. To my, matki, siedzimy w domu, kiedy Dziecko choruje. To my, matki, mamy dylematy, czy wrócić do pracy, czy posłać dziecko do żłobka. To my, matki, sprzątamy, gotujemy, pierzemy i tak dalej, i tak dalej. Więc tych obowiązków, tych rzeczy na naszej głowie jest naprawdę bardzo dużo. Dlatego e, absolutnie nie bójmy się rozmawiać o naszych potrzebach, o tym, e, co nas męczy, co nas trapi, wypisać te rzeczy i naprawdę prosić naszych partnerów albo inne kobiety, które są e, blisko nas, o pomoc. Czasami to tylko tyle i aż tyle. A my nie prosimy o tę pomoc, bo jest nam niezręcznie, bo trudno jest nam wyjść poza schematy, stereotypy, no bo jak to? My przecież jesteśmy matkami Polkami. My się poświęcamy, musimy się poświęcać, bo nasze matki tak robiły, nasze babki tak robiły. A to wcale tak nie musi wyglądać. Ewa Wojdyło, psycholog, twierdzi, że poświęcenie jest jedną z najgorszych relacji, bo niesie tak naprawdę za sobą tylko i wyłącznie negatywne skutki. My, czyli osoby poświęcające się, mamy poczucie zmarnowanego czasu, kariery, a ta druga strona czuje taką presję, że powinna być wdzięczna. Ja się poświęcam dla Ciebie, a Ty tego nie doceniasz, nie odwdzięczasz mi się. No właśnie, tak wcale być nie musi. W sensie, no ta osoba biorąca nie ma obowiązku bycia wdzięcznym. To jest nasz wybór tak naprawdę, czy my się poświęcamy, czy nie. I to też jest gdzieś tam nasz wybór, czy my będziemy tymi umęczonymi e, matkami, czy nie. Dlatego jedną z kluczowych rzeczy jest uświadom- uświadomienie sobie e, naszych potrzeb. Jeżeli potrzebujemy napić się kawy w spokoju, zróbmy to. Nie rzucajmy się ze szmatą do łazienki, bo jest bałagan, bo wróci mąż z pracy i co powie, tylko napijmy się kawy. Musimy o siebie zadbać, bo nikt za nas tego nie zrobi. Dlatego ja tak walczę o te dziesięć minut spokoju. Jeszcze jedne ciekawe badania odkryłam, które mówią, że dzieci matek pracujących y, są bardziej zaradne, szczęśliwe i zadowolone z życia. To też myślę, że powinno nam wszystkim matkom dać do myślenia, ale przede wszystkim bądźmy dla siebie wsparciem. No kto jak nie my, kobiety. No właśnie. Dlatego ja też nie będę ukrywać, liczę na Wasze wsparcie w postaci subskrypcji, kciuków w górę i udostępnień tego filmu, jeżeli uważacie, że jest ważny i potrzebny. No i co? Jesteśmy w nieustającym kontakcie. A, chociaż chciałam jeszcze jeden wątek poruszyć. Teraz, kiedy jest ta kwarantanna, kiedy siedzimy w domu, I też tutaj matki zamiast się wspierać, yy, krytykują się, no bo jak jedna mówi, że o Jesus, nie daję rady już z tymi dziećmi, jak to wszystko ogarnąć, yy, dziesiąty dzień siedzę w domu, dostaję już świra. Na co inna matka, matka jednego dziecka odpowiada, no ja nie rozumiem, jak można nie cieszyć się z czasu spędzonego ze swoim dzieckiem? No można, bo yy, tak naprawdę jeżeli ma się na głowie dwójkę, trójkę, do tego zdalną pracę, do tego gotowanie, sprzątanie, to naprawdę można nie wyrabiać, więc spróbujmy siebie nawzajem zrozumieć i wspierać, zamiast krytykować. No, także jeszcze raz, bądźmy dla siebie wsparciem i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!